Cześć dziewczyny i chłopaki, dzisiaj filmik typowo pogadankowy. Mam do Was trochę słów do powiedzenia. Kończę pić jeszcze kawę, w zasadzie to jest taka druga kawka. Siedzę przy swojej toaletce, Antosia śpi na drzemce, więc pomyślałam, że to jest dobra pora, aby podzielić się z moimi gdzieś tam przemyśleniami w pewnym temacie. Nie wiem jeszcze, jak ten tytuł na filmik nazwę, natomiast wczoraj miałam dosyć ciężki dzień. Powiem Wam szczerze, że nagromadziło się we mnie dużo takich emocji, takiego przybicia, zdołowania, bezsilności, jeśli chodzi o tą sytuację całą, co się dzieje w kraju u nas dzisiaj, w kraju i na świecie, słuchajcie. Oprócz tego wielokrotnie gdzieś tam Wam wspominałam, że staram się, <coughs> przepraszam, że staram się nie przejmować, właśnie w ten sposób, żeby myśleć negatywnie, przyciągać do siebie gdzieś tam złe emocje. Staram się myśleć zawsze pozytywnie i patrzeć nawet w złych gdzieś tam sytuacjach, wynajdywać, próbować dostrzegać gdzieś pozytywy, plusy danej gdzieś tam sytuacji. Natomiast wczoraj wstałam, powiem Wam szczerze, że wstałam w ogóle z pozytywnym nastawieniem, natomiast tradycyjnie włączyłam Polsat News, piątkę, wiadomości, oczywiście ilość zgonów, ilość nowych zachorowań, ograniczenia, to, tamto, mam to i tak człowiek się troszeczkę przybił. Dlatego staram się nie oglądać już tego typu wiadomości codziennie, jeśli tam jest jakaś konferencja prasowa, żeby usłyszeć, czy coś zmieniają, czy mamy jakiś, nie wiem, progres i tak dalej, to wtedy tylko odpalam. Ale wczoraj gdzieś tak się we mnie wszystko gdzieś nagromadziło, jakiegoś takiego przybicia, bezsilności właśnie, dodatkowo <clears throat> jakieś tam chyba 2 czy 3 sytuacje, gdzie prywatnie rozmawiałam gdzieś tam z kilkoma dziewczynami, gdzieś tam coś tam tłumacząc. I tak po prostu wczoraj miałam taki dzień, że ciężko było psychicznie. Jak śledzicie mnie na Instagramie, to też widziałyście, że dodałam takie stories, gdzie faktycznie jest tak, powiem Wam szczerze, że im jestem starsza, tym mam gdzieś tam inne priorytety, nie ciągnie mnie już do nagrywania na YouTubie tak, jak to było kiedyś. Natomiast nie mówię, że chcę zrezygnować z YouTube'a, bo tak nie jest, bo jednak fakt faktem, prawda jest taka, że nagrywanie na YouTubie i gdzieś tam społeczność YouTube'owa, którą gdzieś sobie tam stworzyłam, sprawia, że po prostu mam gdzieś tam mały kawałek swojego świata w internecie. Mogę dzielić się z Wami swoimi gdzieś tam nowinkami, czy też kosmetycznymi, czy pokazywać ciuchy z lumpeksu. Mam bardzo fajny kontakt z wieloma z Was w przeciągu tych dobrych kilku lat, naprawdę tych znajomości, takich w cudzysłowie mówię, dlatego że to są w większości jakieś znajomości właśnie <clears throat> przez internet. W przeciągu właśnie tych kilku lat nazbierało mi się naprawdę dosyć fajnych dużo znajomości. W zeszły rok, poprzedni rok i początek tego roku to był też takim rokiem, gdzie bliżej gdzieś tam nawiązałam właśnie relacje z kilkoma z Was. Chciałabym Wam serdecznie wszystkim podziękować za to, że wczoraj po tym moim właśnie stories, gdzie powiedziałam, że tracę wiarę gdzieś tam w ludzi i coraz częściej gdzieś tam myślę, żeby rzucić tym Instagramem, rzucić tym YouTube'em. Jest fakt, naprawdę tak jest, bo im starsza jestem, tym gdzieś tam częściej faktycznie takie myśli gdzieś się pojawiają, czy to ma w ogóle sens, że ja nagrywam na tym YouTubie, czy ktokolwiek chce gdzieś mnie tam oglądać. Po tym właśnie dostałam sporo wiadomości od Was, że gdzieś tam cenicie mnie za to, że jestem dalej sobą, cały czas jestem taka sama, że się nie zmieniam. Ja bardzo dużo takich wiadomości dostaję i często, gęsto też takie wiadomości pojawiają się w komentarzach po prostu. <clears throat> Natomiast tak powiem Wam szczerze, że z punktu patrzenia mojego jako gdzieś tam influencera, twórcy YouTube'owego, to jest to gdzieś tam po części takie przytłaczające troszeczkę, że mój kanał naprawdę stoi gdzieś tam w miejscu. On się takimi naprawdę minimalnymi kroczkami pnie gdzieś tam do góry. Co z jednej strony też wielokrotnie Wam podkreślałam, że ja nie nagrywam po to, żeby mieć miliony tysięcy subskrypcji, że ja nie nagrywam po to, żeby na YouTubie się tylko wzbogacać i żeby opływać w luksusach, bo to nie tędy droga. Na pewno mój kanał taki nigdy nie będzie i nigdy tak nie miałam, nigdy tego nie miałam na celu po prostu. Też nie są dla mnie jakoś bardzo ważne liczby, subskrypcje i tak dalej, bo wiem, że za każdą tą cyferką kryje się po prostu gdzieś człowiek. Natomiast prawda jest taka, że dlaczego w ogóle mam takie czasami myśli, czy to jest w ogóle sens nagrywać na tym YouTubie, tworzyć ten mój kanał. Chodzi mi o to głównie, że obserwując gdzieś tam inne profile na Instagramie czy na YouTubie, widzę, że nie wiem, ale widzę, że Osoby, które pokazują albo jakieś mocno swoje życie prywatne, albo po prostu robią dramy, albo pokażą cycki za przeproszeniem, albo po prostu jakieś mega kontrowersje, takie osoby mają gdzieś tam oglądalność i cyferki bardzo, bardzo, bardzo szybko rosną, wyświetlenie jest dużo, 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 dużo więcej niż u mnie. I właśnie patrząc na to mi jako twórcy, naprawdę często po prostu się odechciewa i zastanawiam się, no jest tak często faktycznie, że zastanawiam się, co ja robię źle, dlaczego ja mam tak mało wyświetleń, dlaczego wszystko to się tak powolutku pnie, nie wiem, nie mam pojęcia i chyba nawet się nie dowiem, bo jakby nie patrzeć, to jakość tych moich filmów nie jest zła, treści są takie, nie są to treści dla jakichś, wiecie, za przeproszeniem gównażerii, czyli 12, 13, 14 lat dla takich dzieciaków, bo jednak jestem mamą, jestem żoną, pokazuję gdzieś tam jakieś takie, myślę, że wartościowe rzeczy, nie wiem, mogę się mylić. W każdym razie o to chodzi. O to chodzi, że właśnie często jak zaczynam siebie porównywać gdzieś tam do innych kanałów, do innych twórców, no to jest właśnie takie myślenie, takie porównywanie właśnie wtedy kieruje mnie na taki tor myślenia, że nie wiem, czy to jest w ogóle sens nagrywać na YouTubie i tak dalej. Natomiast zaraz jest taka druga strona właśnie medalu, moje taki drugi aniołek, który gdzieś tutaj przy głowie podpowiada, że jesteś sobą, za to cię dziewczyny cenią, za to cię lubią. Przez to, że jesteś sobą, nie udajesz kogoś, kim nie jesteś, dużo dziewczyn też ci się zwierza, tak sobie myślę. I wtedy ta szala tego właśnie takiego plusów tego nagrywania na YouTubie zwycięża. No ale nie byłabym, okłamałabym Was, gdybym nie powiedziała, że czasami po prostu mam dość i chciałabym pieprznąć tym wszystkim, bo to cały czas tak gdzieś stoi w miejscu. No, także tak to wygląda. Także patrząc na to, co wczoraj się działo, no to wczoraj miałam taki troszkę jakiś gorszy dzień. I tak jestem na tyle świadoma i tyle dorosła, że zdaję sobie sprawę z tego i wiem, że to było po prostu gdzieś tam efektem jakiegoś takiego skumulowania się tego wszystkiego, oglądania tego, co się dzieje na świecie, jakichś takich negatywnych myśli i tak dalej. No, także tak by to, słuchajcie, wyglądało, że każdy z nas, tym filmikiem chciałam Wam powiedzieć, że każdy z nas jest tylko człowiekiem i nieważne, Jak oglądacie piękne instagramowe profile, idealne kanały na YouTubie, blogi idealne, piękne i wspaniałe, to musicie brać też pod uwagę to, że ja po prostu nie wierzę w to, że wszystkie te idealne, perfekcyjne kobiety, mamy, żony, fit trenerki i tak dalej, że takie osoby nie mają gorszego dnia, gorszego takiego, że się mają ochotę poddać, zostawić wszystko. Każdy jest tylko człowiekiem i tak jak zawsze staram się Wam gdzieś tam w wiadomościach prywatnych, jak do mnie piszecie często, gęsto z jakimiś swoimi problemami bądź też wątpliwościami i tak dalej, zawsze wszystkim staram się odpisać i tak odpisuję właśnie, żeby trzeba myśleć pozytywnie, nie poddawać się i tak dalej. I to każdy z nas po prostu jest tylko człowiekiem i tym bardziej teraz w dobie tego, co się dzieje na świecie, ma prawo do słabości, do gorszych dni, gorszych chwil. I ważne, żeby po prostu umieć się podnieść z takiego dołka. Dobrze jest mieć przy sobie osobę, której ufacie, której możecie się zwierzyć, z którą możecie po prostu pogadać, bo najgorsze, co może być moim zdaniem, to dusić w sobie emocje, nie rozmawiać z ludźmi, nie wiem, naczytać się na internetach jakichś złych wiadomości, negatywnych opinii. To jest najgorsze, co może być. Ja uważam, że każdy z nas powinien mieć gdzieś przy sobie taką osobę, do której zawsze w cięższych chwilach, w problemach i tak dalej może się zwrócić. Ja jestem przeszczęśliwa, że mam po pierwsze przy swoim boku mojego ukochanego męża, gdzie przez ostatnich kilka lat nasza relacja małżeńsko-partnersko-przyjacielska mocno, mocno się zawiązała i naprawdę wiem, że na niego zawsze po prostu mogę liczyć. Oprócz tego bardzo jestem wdzięczna i dziękuję Wam, bo z wieloma z Was mam taki dosyć prywatny kontakt i naprawdę wiem, że gdzieś tam po tej drugiej stronie tego telefonu, komputera, telewizora i tak dalej, po drugiej stronie internetu są naprawdę bardzo dobre i wartościowe osoby. I tym filmikiem, takim monologiem, trochę motywacyjnym, trochę takim naprawdę realistycznym, tak jak jest naprawdę, chciałam się dzisiaj z Wami podzielić, bo do tej pory dostaję gdzieś tam jakieś wiadomości w odpowiedzi na te moje wczorajsze relacje, żebym nie rezygnowała z YouTube'a, nie z nagrywania, że za to mnie lubicie, jaka jestem. Ja osobiście nie wiem, nie jestem aż tak nauczona przyjmować takie ilości takich komplementów, jakiegoś zachwalania, sympatii i tak dalej. Zawsze raczej po prostu gdzieś tam żyłam sobą i wiedziałam, że zależy mi na osobach takich, na których wiem, że im zależy na mnie, na tej zasadzie, wiecie, troszkę tak to chaotycznie powiedziałam. Natomiast przez to właśnie, że dostaję dużo takich wiadomości i dużo z Was też kojarzy gdzieś tam po nikach już, czy po właśnie komentarzach, nikach na Instagramie czy na YouTubie, faktycznie widzę, że jesteście ze mną długo, długo, długo i gdzieś tam cały czas mnie śledzicie, jeśli tak można to powiedzieć, i po prostu darzycie mnie gdzieś tam jakąś sympatią, dlatego no cieszę się, że mam gdzieś tutaj taki swój światek internetowy bardzo dobrych osób. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że inną w ogóle stroną medalu jest to, że też oglądają nas gdzieś tam twórców internetowych ludzie, którzy patrzą tylko, gdzie nam coś podkopać, gdzie nam pstryczka dać, gdzie nam coś skomentować, żeby zabolało. To jest normalne w dzisiejszych czasach. W sensie normalne, że takie coś jest, ale nie jest normalne dla mnie to, że ludzie tak po prostu robią. Ale to już jest w ogóle całkiem odrębny temat i nie chciałabym tutaj rozwiewać tutaj znowuż tematów takich mocno hejtujących komentarzy i negatywnej aury. Nie chciałabym tu rozsiewać, bo nie taki miał cel ten filmik. Tym filmikiem po prostu chciałam Wam powiedzieć, że bardzo dziękuję Wam, że tutaj ze mną jesteście, że w przeciągu tych dobrych kilku lat w dalszym ciągu gdzieś tam jesteście aktywni, piszecie do mnie, gdzieś tam mamy ze sobą gdzieś tam ten wirtualny kontakt. I właśnie po tych wszystkich wiadomościach, które wczoraj dostałam, nabrałam wiatru w żagle, jak to się mówi. Odeszły gdzieś tam jakieś negatywne, złe emocje, złe myśli i tak dalej, takie wiecie, przygnębiające. Wiem, że po prostu mogę zawsze na Was gdzieś tam liczyć, na jakąś, myślę, że znaczną część gdzieś tam mojej widowni. Ja w ogóle nie lubię słowa widzowie, subskrybenci i tak dalej. Bardziej mówię jakoś wirtualne koleżanki i tak dalej, i tak dalej. Dlatego tym oto filmikiem chciałam właśnie dzisiaj się z Wami takimi swoimi przemyśleniami podzielić. A reasumując, dochodząc już do morału tej mojej monologowej historii, pamiętajcie dziewczyny i chłopaki, że każdy ma prawo do gorszego dnia. Każdy ma prawo się chwilę poużalać nad sobą, nawet jeżeli gdzieś tam ludzie Was odbierają za mega silnych, wiecie, takich, którzy nigdy się nie poddają, to każdy z nas może mieć prawo do tego, żeby chwilę popłakać, chwilę się powkurzać, porzucać czymś, ale najważniejsze, żeby później umieć podnieść głowę, wstać, popatrzeć się na siebie w lustrze i powiedzieć, no to teraz swoje wypłakałaś, wypłakałeś, rozżaliłeś się, to teraz bierz się do działania i działaj, bo szkoda czasu i życia na użalanie się.
nad sobą. Bo myślę, że osoby, które tylko myślą negatywnie, pesymistycznie, oni nie są szczęśliwi. Taka jest prawda. Także tym oto apelem, krótkim filmem, mam nadzieję, że gdzieś tam Was też podbudowałam, ale przede wszystkim tutaj chciałam Wam po prostu podziękować za to, że jesteście i za to, że po prostu gdzieś tam mnie, jak gdzieś wyczujecie, że coś jest nie tak, a jakiegoś mam doła czy coś takiego, to zaraz reagujecie, piszecie w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych, żebym się po prostu nie dawała, że trzymacie kciuki i tak dalej. Także ja uciekam, bo Antosia się obudziła. Życzę Wam miłego dzionka. No i widzimy się w kolejnych filmach. Także trzymajcie się i jeszcze raz Wam dziękuję za to, że jesteście. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!